Niebieskie serce Jaty dla autyzmu to hasło akcji, jaka odbyła się w Centrum Promocji Drewna w Żdżarach. Jej uczestnicy podjęli się próby bicia rekordu Polski w układaniu mozaiki z drewnianych elementów.
Mamy próbę bicia rekordu na największą mozaikę z plasterków drewna, która będzie wkrótce rekordem Polski. Dzisiaj solidaryzujemy się z osobami z autyzmem i wspólnymi siłami tworzymy to piękne dzieło.
Dziewczyny z Siódmego Nieba Kobiecości i Kreatywnych Kobiet połączyły swoje siły razem tutaj z Nadleśnictwem i z A Z Energia, którzy są naszymi głównymi sponsorami. I dzisiaj powstało przy wielkim udziale, muszę pochwalić serdecznie, dzieci z zespołu placówek, dzieci z Baczkowa, strażaczki, które tutaj pięknie nam pomagały, yy, wojskowych, leśników oczywiście, tutaj grupami przybyli i po prostu powstało, tutaj jest na ten moment około czterech i pół tysiąca już jest wyklejone.
Akcja odbywała się czternastego lutego. W jej organizację włączyło się między innymi Nadleśnictwo Łuków.
Nadleśnictwo Łuków włączyło się do tej akcji. Po pierwsze jest to drewniana e, układanka, e, drewniane serce. Jata jest wspaniałym miejscem, żeby się takie rzeczy odbywały. A poza tym chcemy zwrócić uwagę na to, jak las wspaniale działa na ludzi. Na ludzi z problemami e, nerwowymi. Jak się pójdzie do lasu, człowiek się uspokaja, koncentruje. E, Są wspaniałe olejki eteryczne, odpowiednie jony, które wspaniale wpływają na układ nerwowy człowieka. I warto jest chodzić do lasu, odwiedzać las, nie tylko przy tak wspaniałej okazji jak dziś, ale każdego dnia.
Mozaika nie jest jeszcze gotowa. Będą więc kolejne spotkania, na których praca nad sercem dla autyzmu będzie kontynuowana.
Kolejne wyklejanie planujemy oczywiście, wszystkich serdecznie zapraszamy, ogłosimy to na naszej stronie, trzeba zerkać na Facebooka na nasze wydarzenie Niebieskie Serce Jaty dla Autyzmu. I tam będą na pewno szczegóły. Cieszy się ogromnym powodzeniem, jesteśmy przeszczęśliwe, bo się nie spodziewałyśmy, że dzisiaj tyle kołeczków. Gdyby było więcej, to po prostu miałobyśmy więcej, ale nie zdążyłyśmy dociąć, bo to wszystko robimy ręcznie. <laughs> Docinamy, szlifujemy, żeby miały równe kąty, żeby dobrze się kleiły. Także po prostu nawet nie byłyśmy, jesteśmy szokowane, bardzo miła niespodzianka, tyle osób nam pomagało, jesteśmy przeszczęśliwe.
W wspólnym działaniu siła, razem możemy więcej, więc na pewno marzenia się spełnią.
Finał akcji Niebieskie Serce Jaty dla autyzmu zaplanowano na drugiego kwietnia, kiedy obchodzić będziemy Światowy Dzień Świadomości Autyzmu.